Anna Lewandowska od dawna prezentuje swoją nową pasję, taniec bachaty. Niestety, jej umiejętności na parkiecie spotykają się w internecie ze sporą dezaprobatą. Internauci w komentarzach piszą żonie Roberta Lewandowskiego, że być może sensualny taniec nie jest do końca dobrym pomysłem. Jednak influencerka fitness się nie poddaje i zamierza ze swojej nowej pasji zrobić dochodowy biznes, otwiera bowiem szkołę tańca. Jak jej umiejętności ocenia znany choreograf i tancerz Tomasz Barański? My już wiemy. Tomasz Barański, wbrew pozorom, okazał się bardzo łaskawy dla wygibasów Anny Lewandowskiej, która najwyraźniej zakochała się w takim rodzaju aktywności fizycznej. Świetnie, że Ania Lewandowska tańczy. Widać, że bardzo się rozwinęła. Jestem pod wielkim wrażeniem. Obserwuję jej rozwój taneczny, od kiedy jeszcze zaczęła tu z Rafałem Maserakiem trenować i bardzo jej kibicuję, powiedział Tomasz Barański dla Plejady. Wychodzi na to, że skoro tancerz, który wielokrotnie pracował przy tańcu z gwiazdami, pozytywnie ocenia taniec Anny i docenia jej drogę do doskonalenia się, to internauci mogą nie doceniać jej wysiłków. Barański dostrzega determinację i postępy Anny, co może świadczyć o jej autentycznym zaangażowaniu w rozwój taneczny. Jednak influencerka fitness się nie poddaje i zamierza ze swojej nowej pasji zrobić dochodowy biznes, otwiera bowiem szkołę tańca. Jak jej umiejętności ocenia znany choreograf i tancerz Tomasz Barański? My już wiemy. Tomasz Barański, wbrew pozorom, okazał się bardzo łaskawy dla wygibasów Anny Lewandowskiej, która najwyraźniej zakochała się w takim rodzaju aktywności fizycznej. Świetnie, że Ania Lewandowska tańczy. Widać, że bardzo się rozwinęła. Jestem pod wielkim wrażeniem. Obserwuję jej rozwój taneczny, od kiedy jeszcze zaczęła tu z Rafałem Maserakiem trenować i bardzo jej kibicuję, powiedział Tomasz Barański dla Plejady. Barański przyznał, że bacznie obserwuje jej umiejętności i radzi jej, żeby nie przejmowała się opinią innych. Taniec jest tańcem. Każdy może tańczyć i ludzie, którzy są w związku, chodzą grać w piłkę, tańczą z różnymi osobami. I to jest super. To jest właśnie piękne, mówił Plejadzie Tomasz Barański. Jako doświadczony instruktor tańca, choreograf i tancerz, Barański stwierdził wprost, że ruchy i interakcja pomiędzy tancerzami musi wywoływać emocje. Jeśli w przypadku Anny Lewandowskiej właśnie tak jest, to świadczy to jedynie o tym, że robi to dobrze.
Internauci jednak twierdzą, że przekracza ona granice przyzwoitości. Widać, że wychodzi ze swojej strefy komfortu, ze sportu w taniec. A że w ten sposób realizuje swoje marzenia i ma taką przestrzeń do tego, to tylko świadczy o dojrzałości związku i relacji z Robertem. Ale nie wiem, nie mi się wypowiadać. Tak, uważam, że każdy powinien mieć taką swobodę i wolność, dodał Barański. Myślicie, że Robert powinien mieć powody do zazdrości? Według Barańskiego, taniec to forma wyrażania siebie, a Anna, wychodząc ze swojej strefy komfortu i realizując marzenia, pokazuje dojrzałość i swobodę w relacji z mężem. To tylko potwierdza, że jej pasja jest prawdziwa i autentyczna, a wsparcie najbliższych, w tym Roberta, jest kluczem do sukcesu.